Państwa, chciałbym teraz zaprosić do wysłuchania debaty otwierającej na temat nowe miejsca pracy w regionie, zielone i białe. W charakterze moderatora panelu wystąpi pan Waldemar Pawlak, prezes Fundacji Polski Kongres Gospodarczy, były premier, minister gospodarki, poseł na Sejm Rzeczypospolitej. A do udziału w debacie zapraszamy panelistów. Już pozwolę sobie Państwa zaprosić. Pan Tadeusz Gospodarczyk, Centrum Rozwoju Zasobów Ludzkich, Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Zapraszamy na scenę. Pan Jan Brudnicki, Grupa B4. Pan Maciej Siwiński, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Biuro Powiatowe w Sierpcu. Pan Jakub Smulczyński, Powiatowy Urząd Pracy w Sierpcu. Pan Lech Stasiak, Przedsiębiorstwo Budownictwa Wodno-Melioracyjnego Melbud. Pani Dorota Siemiatycka, Mazowiecka Wojewódzka Komenda Ochotniczych Straży Pożarnych, Hufców Pracy, przepraszam bardzo. Jeszcze raz przepraszam. I pan Jan Wiater, ekspert, były wiceprezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zapraszamy Państwa na scenę.